Szczęść Wam Boże na ten dobowy czas. Wielkie brawa, klaszczemy, klaszczemy, to jest największe wspomożenie dla zawodników. Klaszczemy, kochani. I mam prośbę do kibiców. Jeżeli którykolwiek z zawodników, zawodniczek pojawią się tutaj, nagradzajmy ich brawami. Czy po drugiej stronie ich spotkamy, nagradzajmy ich brawami. To jest dla nich największe wsparcie z naszej strony. Oni będą walczyć dzisiaj z upałem. Tylko temu jednemu, największemu z Polaków. Temu, który tak dumnie nas reprezentował na stolicy Piotrowej, czyli Janowi Pawłowi II, dziś już słudze Bożemu. Dzięki za te wielkie pomysły, za to, że biegaliśmy, zaczynaliśmy tak skromnym biegiem z Wadowic do Krakowa. Potem najdłuższą